Hello, cześć, witajcie, tutaj Qbica, witam was w kolejnym odcinku z Isaaczka. I dzisiaj próbowałem nagrać z sześć razy odcinek i Madzią, i Lazarusem, ale tego się nie da oglądać. Więc gramy Isaaciem, ale nie normalne, tylko grid mod. Bardzo ciekawe. E, bardzo ciekawy tryb to jest, e, który polega na tym, że co piętro wygląda piętro tak. I mamy jeden treasure room, drugi treasure room, curse room, sklep i tutaj są fale przeciwników. E, mamy dziesięć fali zwykłych przeciwników, potem mamy dwie fale bossów i jeszcze Angel Devil roomowa fala. E, no więc ja sobie pójdę do treasure roomu, bardzo fajny item. E, Tears up, damage down, ale Tears up jest ogromny, a damage down jest malutki. No i jeszcze speed up. Mm, tutaj użyjemy triku. Oj. Fajnie bardzo, że umiem zrobić ten trik i że się nie wywalam o kolce. Tobie mogę oddać jedno, jedną połówkę serduszka, bo tyle mam. E, mam bombę, więc was wysadzę. Aha. Niemiło. Dobra. <clears throat> No to za pierwsza fala. E, no, po prostu respią się przeciwnicy, my ich musimy zabić. Wtedy się przyspiesza kolejna fala. E, a jeżeli ich nie zabijemy w te tam ileś sekund, to się respi tak czy siak kolejna fala. Wow, wow. Nie umiem grać w tą grę. Więcej was matka nie miała. Ten grubas i drugi grubas. Te muchy naprawdę mi przeszkadzają. Nie możecie dać innych przeciwników. Ale dużo fajniejsze podejście niż ten Lazarusem i Madziem. Nie wiem czemu. Nie wiem, Isaac ma jakieś lepsze itemy czy co?
Bardzo fajny item jak na starcie. Mam nadzieję, że tam będzie u góry jakiś Polyphemus albo Parasite. Bardzo mocne itemki. Tak, bo Magic Mushroom w jednym podejściu. Jak sobie grałem tak po prostu, nie? Na innym save'ie, to e, wchodzę sobie do Treasure Roomu i Magic Mushroom, czyli H P up i duży All Stats up. Bardzo duży All Stats up. Jeden z najlepszych itemów w grze. Stać, stać nas już na item. Ale nie wiem, czy będę kupował. Mm, kupię kluczyk. Idę do Treasure Roomu. To jest duży Tears Up i duży Range Down. Więc tak, wezmę go. Bo jestem głupi. Mam Tearsy pięć. Jeju. pięć pocisków na sekundę wypuszczam. Bardzo łatwy bossik. Aha, nie. Go pobiję, póki się da, tego małego. Dlatego chciałem tego małego bić, gdy była tylko możliwość. A mam trzy sekundy do pojawienia się nowego bossa. Dwie, jedną, nowy boss. Dobra, na szczęście to jest boss z muchami, których nienawidzę. Nie wiem, serduszko kupić. Dobra, nie ma jednego bossa. Jest drugi boss za to. I troszkę much już narespił. Więc wypadałoby skutecznie zniwelować tą populację. Ale no gram, naprawdę. Nie? Jeju. Się staram celować w bossa. I się udało.
dwadzieścia jeden coinów, kupuję serduszko. Dobra, kupię Hive Minda. Bardzo fajny item. Ale kupię jeszcze jedno serduszko. Teraz będzie Devil Room. Super, dwa te same bossy, tylko jeden cięższy. Najpierw będę bił tego cięższego. Czyli tego Stevena, to jest ten czarny. On jest dużo trudniejszy, on jest dużo mocniejszy. Jeżeli będę mógł, to będę go bił. Ale połowę walki z bossem już mamy za sobą. Dlatego mówiłem, że on jest cięższy. I teraz mamy małe dwa owsiki. Wkurzające berbecie. Skupię się na tym czarnym. Kurczę. Pieczone. Przydałby się jakiś range up. Rangę. Nie, dobra. Nie ma podjazdu z takimi tearsami. To... Ja cię. Devil Room. Devil Room olewam. Lecz nie, no bo ostatnio szedłem na Angel Room, no to pójdę na, do tego Devil Roomu. A nie ma tu nic fajnego, no kupię Book of Belial. To jest damage up. No, to jest damage up. Eee... Kurczę, mógłbym tu wysadzić tą bombę. No ale dobra. Kolejne piętro. Uch. To nie, nie biorę tego, bo to jest duży speed down. A ja tak średnio lubię speed downy. Jestem za guzik. O, dwa, dwie połówki czerwonego serduszka. Przyda się na stówę. I cyk, zwiększony damage.
A jeżeli wejdziemy w te kolce, yy, to się fala blokuje. O ty mucho dziadowska. Nie widziałem cię. No nie. Robi się niebezpiecznie. Bajecznie niebezpiecznie. Mamma mia. Serce w tyłek kija. Pchaj, pchaj, aż poczujesz w dupie raj. No dobra. Lecimy jeszcze raz. Matchbook. Bardzo fajny item. Black Hearcik i bomby. Pięć bomb. Wysadzę ich. Eee... Ale syf. Dobra, zobaczmy, czy tu jest secret room. Tu nie ma secret roomu. Czyli mam nadzieję, że będzie w treasure roomie. Mm. Ja bym rolował te itemy. No nie są za ciekawe. H P up to jest taki... Jakby spoko, jakby był za darmo, to bym wziął. Ale za siedem... Są przy... Z itemy z walki z bossem na przecenie są całkiem spoko, a ja w sumie idę na Devil Room, więc... Wezmę tego H P upa. No nie, znowu ta fala. O nie, są te... Cipska, czy tam jak to się nazywa. Ui. Ej, dobra. Idzie trochę lepiej niż w ostatnich dwóch podejściach na pewno. To zdecydowanie. Jakie tu item dostałem? A, Matchbook.
Dobra, ostatnia fala. Ja już chcę się pozbyć tych much, co strzelają we mnie. Dobra, teraz się pozbędę tego ziutka. I teraz tych much. Dobra, to jest zrobione na taktykę. Dobra. Kupimy... Ale lagi, ale lagi, ale lagi. Nie wiem, czemu tak laguje. Co się dzieje? Mam nadzieję, że u was jest normalnie. Nie wiem, co się dzieje. twenty twenty! Jak najbardziej. Am I actually? Lucky Rock. Nie. Uj, co ja zrobiłem? Dobra, przynajmniej zablokowałem falę, to nie będzie drugiego bossa. Dobra. Zapraszam cię, monstro. Ły. Łe. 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 Dobra, kupię tego H P upa. A, i mogę chodzić po kamieniach teraz. Mogę je niszczyć swoją masą. I tu będzie secret room. Kurde.
Dalej są tu takie lagi? Tak. No Screef to jest bardzo fajny item. Tears up, speed up, ale... Łyty! Od kiedy ty takie ataki robisz? Czy ty muchy spawnujesz? Od kiedy ty pająki spawnujesz? Łyty! Czempionowy boss! Czempionowy boss! Czarny boss to czempionowy boss! Ły! Kurczę. Dobra. Teraz nie wywalić od tego jego zrespionych gówien. Dobra, wchodzimy do tego Devil Roomu i mam nadzieję, że... Łoho! Ty ma... Oj, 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 co ja zrobiłem? Ły, czemu mi wyszło z Isaaca? Czemu wyszedłem z Isaaca? Czemu wyszedłem z Azaka? Z Azaka wyszedłem. Czekajcie. I! Już odpalam, przepraszam was. Używaj Discorda z poziomu nakładki podczas gry. No, ja się z wami żegnam. <laughs> Przepraszam, że to było takie tragiczne podejście. Bardzo chciałem dla was nagrać coś fajnego, no ale mi nie wyszło. Nie bądźcie na mnie źli, nie, za nie zabijcie mnie. Kto mi zabrał subskrybera? Nie no. Eee, dziękuję za oglądanie i do zobaczonka. Pa, pa.